Cześć, dzisiaj temat zasięgu, czyli jeden z najistotniejszych tematów podczas zakupu hulajnogi. Jaki ta hulajnoga ma zasięg? To pytanie sobie zadaje każdy. Wiadomo, chcemy mieć jak największą baterię, jak największy zasięg na jednym naładowaniu. No i co? Szukamy hulajnogi i patrzymy, producent podaje nam informację. Maksymalny zasięg 85 km. Kupujemy tą hulajnogę, wsiadamy na nią. Okazuje się, że realny zasięg, który my robimy, to jest 40 km. No i co? Reklamujemy. No i nie do końca reklamujemy, bo to jest maksymalny zasięg i producent powie, no słuchaj, no to jest maksymalny zasięg, to nie jest powiedziane, że tyle zrobisz. Zatem jak nie wpaść w taką pułapkę, jak sobie sprawdzić taki zasięg? Bo on zależy od wielu czynników i tutaj nie ma jakby ujednoliconej normy, tak jak w przypadku aut elektrycznych, że mamy normę WLTP i wszyscy mają podawać zasięg zgodnie z tą normą. Niestety tutaj w tych mniejszych pojazdach, hulajnogach, rowerach, skuterach nie ma nic takiego i wszyscy jesteśmy zdani no, po prostu albo na doświadczenie osób, które są bardziej doświadczone, albo na coś, co właśnie stworzyliśmy, czyli kalkulator zasięgu hulajnogi elektrycznej. Żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, jaki zasięg zrobimy, musimy wiedzieć, od czego on zależy, a on zależy od wielu czynników. I tutaj z pomocą przychodzi kalkulator, który stworzyliśmy tutaj w HND Electric, który umożliwia nam wyestymować, czyli obliczyć przybliżony zasięg, jaki my zrobimy na hulajnodze elektrycznej, biorąc pod uwagę warunki, w jakich będziemy się przemieszczać, naszą wagę, wagę pojazdu i wszystkie czynniki, które mają najistotniejszy wpływ na zasięg. Ok, przechodzimy do kalkulatora. Kalkulator można znaleźć na naszej stronie, w menu głównym kalkulatory, wybieramy realnego zasięgu lub po prostu w Google wpisujemy kalkulator hulajnoga elektryczna i też tutaj pierwszy odnośnik będzie prowadził do tej strony. Pierwsze, co musimy ustalić, to oczywiście bateria. W zależności od tego, jak dużą mamy baterię, będziemy mieli większy zasięg naszej hulajnogi. W tym wypadku tutaj domyślnie jest to ustawione 36 V, 13 Ah. To jest w przybliżeniu popularna hulajnoga Xiaomi Mi Pro 2. I okej, dobra, ja ważę sobie 90 kg, no to sobie tutaj podaję teraz wagę całkowitą moją i pojazdu. Czyli ja 90 kg plus Xiaomi to około waży 15 kg, sobie ustawiam na 105 kg. Czyli tutaj waga całkowita, moja waga i waga pojazdu. Dalej, średnia prędkość, z jaką będę się przemieszczał. Xiaomi maksymalną prędkość ma 25 km na godzinę, z pudełka można wiadomo ją tam odblokować i podkręcić, ale dobra, zostawmy tutaj 25 km.
I moc silników. W tym wypadku moc silnika, tak jak tutaj jest ustawione 350 W. Te wszystkie czynniki mają tutaj wpływ na nasz zasięg, tak? Jeżeli tutaj zwiększę sobie średnią prędkość na 30 km, to automatycznie zasięg już mi wędruje, widać, że mi się zmniejsza, tak? Na 25 km. No dobra, teraz mam 27 km. Dalej. Przechodzę na temperaturę. Temperatura ma bardzo duży wpływ na zasięg. Generalnie, jeżeli sobie jeździmy w takim, powiedzmy, 20 stopniach Celsjusza, to to jest nasz nominalny zasięg na baterii. Wraz ze spadkiem temperatury, a w szczególności gdy się zbliżamy już do ujemnych temperatur, nasz zasięg drastycznie spada. I tutaj ważne jest sobie też, żeby sobie ustawić temperaturę, w jakiej będziemy się poruszać. I wziąć też pod uwagę, jak kupujemy hulajnogę, że jeżeli potrzebujemy zrobić zasięg jakiś w zimę, powiedzmy będziemy jeździć i potrzebujemy zrobić większy zasięg, no to tutaj musimy mieć odpowiedni zapas tej wielkości baterii. Styl jazdy. Będziemy jeździli spokojnie, tak normalnie, powiedzmy tutaj jest tak napisane średni czy mocny, czyli co to znaczy? Czy dużo się zatrzymujemy, czy dużo się rozpędzamy, czy podjeżdżamy, czy mamy po drodze jakieś pasy non-stop, światła i tak dalej. Im więcej tych takich zatrzymywań po drodze, tym więcej energii musimy stracić, żeby znowu ten pojazd rozpędzić. Dlatego jeżeli jeździmy po mieście, no to powiedziałbym, że tutaj minimum średni powinien być, tak? Jeżeli na przykład, nie wiem, ruszamy gdzieś w trasę i będziemy po prostu jechali ciągło, to bym ustawił tutaj eko nawet. Idziemy dalej. Rodzaj opon. Opony też mają wpływ. Jeżeli mamy oponę szosową, bez bieżnika takiego terenowego, no to wiadomo, tutaj ta opona ma mniejsze opory i zrobimy większy zasięg. Jeżeli jeździmy w terenie i wolimy opony terenowe, to wiadomo, sobie klikamy tutaj na terenowe. Tutaj ustawimy szosowe, bo raczej większość osób jeździ tutaj w takim Xiaomi, jeździ na oponach szosowym. I przechodzimy do kolejnego parametru, bardzo istotnego, czyli ciśnienie w kołach. Często nam się zdarzało, że przychodziły do nas osoby na serwis i z hulajnogą, żeby sprawdzić im baterię po prostu, bo strasznie im zasięg spadł. Okazało się, że wcale im zasięg nie spadł, tylko spadło im ciśnienie w kołach, a oni tego nie sprawdzili i na niskim ciśnieniu nasz zasięg będzie znacznie mniejszy. Tak jak w rowerze, jeżeli mamy niskie ciśnienie w rowerze, no to musimy się napedałować więcej i to jest oczywiste. Niektórzy pompują bardzo wysokie ciśnienie po to właśnie, żeby zyskać na zasięgu. No ale wiadomo, to jest wtedy kosztem amortyzacji. Najlepiej mieć odpowiednie ciśnienie. Ciśnienie możemy sobie sprawdzić na przykład na każdej oponie jest napisane maksymalne dopuszczane ciśnienie. Zazwyczaj warto po prostu stosować, no powiedzmy w 80-90 przypadków warto napompować do maksymalnego dopuszczalnego ciśnienia. Niektórzy je przekraczają i jeżdżą.
No ale wiadomo, producenci opon piszą po prostu, jakie powinno być maksymalne dopuszczalne ciśnienie. No i kolejny bardzo istotny czynnik, czyli ukształtowanie terenu. W zależności gdzie jeździmy, to chodzi tutaj o te górki, bo ta hulajnoga nam się męczy. Podjeżdżamy pod górę, to wiadomo, więcej energii hulajnoga potrzebuje, więcej silnik musi się napracować, żeby nas wciągnąć. Jeżeli dużo ważymy, no to wiadomo, im więcej ważymy, tym więcej energii trzeba, żeby wciągnąć tą całą masę pod górę. Czyli jeżeli mieszkamy w górach lub na wyżynie, no to będziemy mieli mniejszy zasięg niż na Mazowszu, co jest naturalne. Przeszliśmy sobie przez te wszystkie ustawienia, mamy zasięg. Jeżeli mamy inną hulajnogę, powiedzmy z większą baterią, no to zwiększamy sobie tutaj odpowiednio. Powiedzmy, nie wiem, TechLife X8. 52 V, 18 Ah. Waga całkowita. Ok, teraz tutaj będziemy mieli 90 plus 20 chyba 7, tak? Czyli to będzie 117. Czyli mamy tutaj 117. Średnią prędkość ta hulajnoga już szybciej pojedzie, no to sobie ja będę sobie jechał powiedzmy 30 na godzinę. Moc silników tutaj ustawiam, tak? Tu już jedziemy, bo mamy dwa silniki po 1000 W, to jedziemy sobie na 2000 W. Ok, temperatura 20 stopni. Powiedzmy, że jest zima. Teraz jest zima i teraz jest we Wrocławiu 5 stopni. Styl jazdy, no eko tutaj nie będę jechał, raczej trochę chcę pojeździć. Pojeździć troszkę szybciej i się troszkę pobawić tą hulajnogą. Rodzaj opon, dobra, mam szosowe. Ciśnienie w kołach mam średnie też i będę jeździł tutaj po nizinie, po mieście powiedzmy. No i tutaj mam, jaki zasięg mi wychodzi. Przy takiej baterii, tutaj mam już większą baterię, większe silniki, przy takim stylu jazdy zrobię, tak jak widać, 39 km. Czyli bazując na tym kalkulatorze możemy sobie obliczyć przybliżony zasięg. Pamiętajmy, że przybliżony zasięg, niedokładny, no bo wiadomo, tutaj też bazujemy na estymacjach, przybliżonych wartościach, dlatego tutaj obliczamy przybliżony zasięg. Powiedzmy, może jedna osoba może mieć 45, druga osoba może mieć 35. Dlaczego tak jest? Bo też jest wiele innych czynników, których nie bierzemy pod uwagę, które mają znaczenie, ale mają mniejsze znaczenie. Takim czynnikiem na przykład, którego kalkulator już nie bierze pod uwagę, jest nasz wzrost i budowa. Osoba, która jest, powiedzmy, nie jest rosła, tak, jest niższa, będzie stawiała mniejsze opory powietrza niż osoba, która ma 2 metry wzrostu i jest, powiedzmy, szeroka, czyli to jest taki swoisty żagiel. Jedziemy pod wiatr i jesteśmy dużym żaglem. Zupełnie inny zasięg będzie miała osoba, która ma 1,75 m wzrostu i jest, powiedzmy, takiej skąpej postury. Kolejnym istotnym elementem jest sprawność w ogóle naszego układu jezdnego, czyli koło. Jeżeli zakręcimy kołem, to tutaj nie powinniśmy mieć oporów. Najczęściej, jeżeli nam się kręci tutaj ciężko koło, widzimy, że tutaj to koło ma ciężko, to jest to spowodowane na przykład wadliwymi łożyskami, tak, że łożyska mamy już do wymiany. Tutaj mamy duży opór, ta hulajnoga się męczy, potrzebuje więcej energii do tego, żeby z nami pojechać po prostu z czystego powodu, że tutaj ma to koło po prostu ciężko się zakręcić. Mieliśmy takie przypadki na serwisie, że przychodziły do nas osoby, które chciały, żeby im sprawdzić bądź wymienić, naprawić baterię, ponieważ mieli 25 km zasięgu, a teraz mają 10. Okazuje się, że tutaj po prostu łożyska są już w tak opłakanym stanie, że koło ledwo co się kręci i bateria potrzebuje, no i silnik po prostu wygenerować masę energii po prostu, żeby ten pojazd ruszyć. Kolejny czynnik atmosferyczny, czyli wiatr. Jeżeli jedziemy z wiatrem, no wiadomo, ten wiatr nas popchnie, znowu silnik ma lżej, bateria potrzebuje oddać mniej prądu i zrobimy większy zasięg. Jeżeli mamy pod wiatr, no liczmy się z tym, że tutaj też nam ubędzie tych kilometrów. Na koniec chciałem poruszyć jeszcze temat żywotności baterii. Jak kupujemy nową hulajnogę, to mamy 100% pojemności baterii. Wraz z cyklami ładowania i upływem czasu, jak jej używamy, ta pojemność nam się zmniejsza. I jak kupujemy ją, to warto też pomyśleć, że na przykład za rok czy za dwa, po nie wiem, 500, 1000 cykli ładowania, nasza pojemność spadnie powiedzmy przy dobrych ogniwach o 5%, ale przy słabych ogniwach może to być nawet 15-20%. Dlatego warto wziąć to pod uwagę. Z naszego doświadczenia użytkownicy żałują, że kupili mniejszą baterię. No nie ma takich, co by żałowali, że kupili większą, tak? Bo zawsze mają ten zapas. Ale generalnie, jeżeli kupimy hulajnogę z małą baterią i okaże się, że tego zasięgu faktycznego potrzebujemy więcej, wymiana całej baterii jest kosztowna, bo zazwyczaj wiąże się to z tym, że tą starą baterię musimy, no nie wiem, sprzedać albo tam zutylizować i musimy stworzyć nową baterię tak, żeby ją zmieścić w podest. Wiadomo, można dołożyć jeszcze zewnętrzną baterię, ale to jest zawsze już, no wiadomo, no na zewnątrz bateria to nie jest to samo, co mamy pięknie schowaną baterię w podeście i nie mamy żadnego problemu. Dlatego tutaj taka wskazówka, warto przemyśleć, czasem dołożyć na początku te parę stówek, ale mieć ten zapas energii wtedy, na przykład w zimę, kiedy spada temperatura po półtorej roku, kiedy już mamy powiedzmy 10% ubytku na pojemności, kiedy wybieramy gdzieś się w góry przejechać, mamy zapas tego zasięgu I wtedy nie ma frustracji i nie ma pchania, bo komu nie zdarzyło się pchać hulajnogi? Pewnie każdemu, kto ma hulajnogę. Mi się już zdarzyło wielokrotnie, bo coś tam źle obliczyłem i tak dalej. To wszystko, co chcieliśmy poruszyć w trzecim odcinku serii HEDL. Dajcie nam znać w komentarzach, czy macie jakieś jeszcze pytania odnośnie zasięgu. Może nie poruszyliśmy, może nie wzięliśmy pod uwagę jakiegoś czynnika, który powinien być wzięty pod uwagę. I to tyle. Dzięki. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków z naszej serii HEDL, czyli hulajnoga elektryczna dla laika.